szesnasta dwadzieścia cztery, a my jesteśmy w pięknej dzielnicy chińskiej, tutaj wszystko.
Az- Azjatycka, chińska, jestem w ogóle e, w szoku. <laughs> Jeśli tak mogę powiedzieć, że w ogóle tutaj ja się czuję, jakbyśmy byli gdzieś, ja nie wiem.
Czyli co, nie musisz nigdzie jechać do Azji.
Nie musimy lecieć nigdzie.
W Warszawie też jest Azja.
Ale popatrz, co tu się dzieje. Tutaj jest, e, krok na kroku jest fryzjer, e, manicure, pedicure i tego jest naprawdę ogrom. Ogrom. I jeszcze taki bazar. O, thank you. Thank you so much.
Pani, a pani sobie paznokcie zrobi, a pani sobie masaż zrobi, a może pedicure, manicure?
No właśnie, może zaraz no, ale popatrz, popatrz, co tu się dzieje.
Nie chcesz pedicure, manicure?
Ja pierwszy raz tu jestem.
No, fajnie.
No, zobacz. I tu naprawdę, ale ty, to, to jest normalnie dzielnica manikurów, pedikurów i, i wszędzie są ludzie. Dziękuję bardzo. Wszędzie są ludzie, wszędzie.
Wszyscy, wszyscy zadowoleni.
Tak, tak, tak.
Pedicure, pedicure, manicure, pedicure. Pedicure, pedicure.
Dziękuję.
O.
Tutaj jest puściutko, tutaj sobie też siedzą Państwo. No przepięknie, przepięknie. Znaczy przepięknie.
No to co tu jest pięknego?
Nic nie jest, ja tylko tak do siebie mówię przepięknie, że, że, że tam się tyle rzeczy dzieje, no ale ładnie nie jest.
Także Wietnam w Polsce, w Warszawie, Wietnam w Warszawie.
Wietnam w Polsce, Azja.
To pa, ja cię tutaj zostawiam.
Azja w Polsce.